W hali widowiskowo-sportowej w Kępnie w minioną sobotę rozegrano pierwszy otwarty turniej tenisa stołowego Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Kępno. Organizatorem zawodów był Kępiński Ośrodek Sportu i Rekreacji. Na starcie stanęło blisko 60 uczestników, a rywalizację podzielono na cztery kategorie. Mecze rozgrywane były na 10 stołach, ale i tak ostatnie potyczki kończono przed północą.
Wystarczyło wykonać kilka telefonów plus ogłoszenie w Radiu Sud i jest mnóstwo zawodników właśnie i z Ostrzeszowa, i z Sycowa, Oleśnica, Sokolniki nawet. Także gdyby nie to, że to jest środek sezonu, gdzie w Polsce jest wiele innych turniejów, to byłoby to nawet około setki, naprawdę. Także mam sporo znajomych, którzy grają właśnie i w Częstochowie, i w Wrocławiu, i Gorzowie Śląskim, w Praszce.
W kategorii młodzieżowej zwyciężył Paweł Gottfried z Łęki Opatowskiej, drugie miejsce zajął Patryk Bąk ze Sycowa, a trzecie Robert Walery z Trębaczowa. Rywalizację seniorów wygrał Jarosław Krzywaźnia z Rojowa przed Bartoszem Lewkiem z Myjomic i Marcinem Giwerskim z Ostrzeszowa. W kategorii weteranów najlepszy okazał się Piotr Nowicki ze Sycowa przed Janem Kasendrą i Józefem Lewkiem z Myjomic. Rywalizacja w kategorii Old Boy zakończyła się triumfem Jerzego Przygody z Kobylej Góry, który wyprzedził w klasyfikacji Wacława Kąckiego ze Słup i Eugeniusza Brajera z Kępna. Najbardziej prestiżową kategorię Open wygrał Bartosz Lewek przed Jarosławem Krzywaźnią i Józefem Lewkiem.